Cześć, tu starsza pani od WordPressa i cykl dotyczący 20 tipów o tym, jak współpracować i jak korzystać z wtyczek w WordPressie, czyli temat mega ważny, a bardzo często niedoceniany. Dzisiaj tip 11. Upewnij się, że wtyczka jest kompatybilna z innymi wtyczkami i motywem, którego używasz. Oczywiście mowa o tej wtyczce, którą chcesz zainstalować. Jak to zrobić? Słowo klucz kompatybilna, co to znaczy? To znaczy, że ona będzie współpracować i będzie działać z innymi wtyczkami i motywem, którego używasz. No i jakby mam dla Ciebie dwie informacje, jedną fajną, drugą trochę mniej. Ta fajna polega na tym, że jeśli na przykład rozważasz instalację wtyczki do tworzenia sklepu internetowego, czyli WooCommerce, to najczęściej przy informacjach o motywie możesz sprawdzić, czy ten motyw będzie współdziałał z WooCommerce'em. Bardzo często taka informacja jest, ponieważ twórcom, których wtyczki są kompatybilne z WooCommerce'em, zależy na tym, żeby tą informację wyłuszczyć, wytłuszczyć i w ogóle podkreślić, ponieważ to powoduje, że motyw staje się bardziej popularny. Więcej osób chce z niego korzystać. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe jakieś takie wtyczki, wtyczunie malutkie, mniejsze, większe, nawet Elementor, to odnośnie Elementora jeszcze też często przy motywie będzie, ale jeśli chodzi o inne wtyczki i informacje, czy one współdziałają z taką wtyczką, czy z inną wtyczką i czy się nie pogryzą i czy tam nie dojdzie do jakiejś komplikacji, no to niestety najczęściej dowiesz się dopiero po instalacji. To jest trudne do tego, żeby